O, widzicie? Tutaj jak w więzieniu. Temu właśnie interesuje mnie, żeby ktoś mi pomógł znaleźć, gdzie bym mógł zamieszkać. Kawalerkę. Teraz tu coraz cieplej się robi, bo to jest ogółem. Ja tutaj nie dam rady już wytrzymać z nim. No, tysiąc sześćset złotych. Widzicie. Czekam. Tamten kanał usun- usunęli. A teraz tu weryfikować trzeba. Czekam na S M S, żeby tam te pieniądze wpłynęły mi na konto. I tak to jest właśnie. Sami widzicie. No. dwudziesty trzeci jest właśnie koniec miesiąca. On ma takie pragnienie. Wszystko dla niego trzeba robić. Temu, temu ja nie wiem, żebyście ogółem. No, to specjalnie to do końca życia siostra będzie do niego przychodziła. Będzie ogółem brała, myła, brała do prania, całe te wszystko, a on jej ogółem nie szanuje. To on się zachowuje jak laluś, a nie wy gadacie na mnie. On sam powiedział policjant, o, że rozpuszczalnik sobie to, to nie jest ogółem.
Narkota, narkotyk, całe te wszystko. O, i sam powiedział, jak chcesz sobie raz na jakiś czas, to po prostu znajdź sobie jakieś, o, właśnie tak powiedział, znajdź sobie jakieś inne miejsce, weź sobie jedną czy dwie reklamówki, weźmiesz y, rozpuszczalnik, to po prostu y, go wąchasz, to po prostu później zabierz do śmietnika. Ale to i mówi, no i obiecałem, że ja nie będę chodził w tamtym miejsce. Już mi się ogółem znudziło. Ale to non stop krzyczy. On, Krzysztof właśnie do tego doprowadza, że ja wychodziłem. Mi do tego nie ciągnie. Ja z nudów. Temu potrzebuję jakoś inne jakieś miejsce. No to najgorzej ten wirus. A Krzysztof coraz grubszy się robi. On zaczyna cukier, nie cukier, całe te wszystko. Po prostu on doprowadza się, że znów będzie jego taki stan, że po prostu będzie trzeba dzwonić po pogotowie całe te, żeby zabierali go znów do szpitala. Ale co zrobisz? Już nic nie zrobisz tutaj. Ja poprałem, o, to na podwórku wisiało. To te, te spodnie poprane, czyste założyłem. Tutaj całe jutro środa. Nie, tu przydałoby się coś czyściejszego na łóżko. No.
O, sam policjant, o, bardzo dziękuję, że ogółem przyszedłeś. No ja mówię, przyjechałem taksówką. No i była policjantka też, pozdrawiam. I po prostu sam powiedział, ja, a to poszło te już. Pojechałem do banku, opłaciłem i po prostu do księgowego zaniosłem. Może da się rozliczyć. Tak, halo?
Halo?
No halo.
No, słyszałam, że dostałeś tysiąc sześćset złotych mandatu.
Osiem mandatów dostałem.
Ja pierdolę, przez Pampaliniego, przez Pawełka z, Orzy- z Orzysza i on nagry...
Tak.
A czemu ten Pawełek z Orzysza nie y, usunie tych filmów, które tak cię ośmieszają? Przecież te tragedia, te filmy, co on tam wrzuca teraz na kanale. Jak ty się zataczasz i do wiaderka wpadasz z głową i śmieją się wszyscy. Weź mu to kas, każ usunąć wszystko, a jak nie, to zgłaszasz do prokuratury. Niech to wszystko usuwa te filmy takie. Ten Paweł z Orzysza, czy jak to tam jest?
A Paweł z Orzyta. Z Orzysza, tak?
Tak, tak, Paweł z Orzysza, który nagrał cię, jak w śmietniku byłeś, jak wpadłeś, byłeś tak narąbany i wpadłeś głową do śmietnika i oni wyciągali ci głowę śmietnika. Na internecie się śmieją ludzie, same łapki w górę.
Do jakiego śmietnika? Jak ja...
No nie śmietnika, tylko wiadra takiego, bo oni ci dali chyba do wymiotowania, a ty tam z głową wpadłeś wtedy, może nie pamiętasz. Jest to na nagraniu nawet. Pokażę ci te filmy, linki ci go wysyłam. To nagrywa jakiś Paweł z Orzysza, jego film.
A to ja powiem.
Jakiś na jego kanale, Paweł z Orzysza.
O, Paweł z, Paweł z Orzysza. To po prostu trzeba też usuwać.
Tak, to on nagrywa takie Ja to usunąć.
Ale to wszyscy oni, oni znów dążą do tego, żeby zblokować mi.
Tak, żeby atak zrobić. No, mówiłam ci, że planują atak. No, że zaraz jak pan Ponili mówi teraz, teraz to ja mu kurwa nie popuszczę, mówi pan Ponili. Niech tylko wyjdzie pierdolany. Całe to mam Że w ogóle nie widzieliśmy tego, nie widzieliśmy. Nawet na twarzy nie może dać.
Ale policjant sam powiedział, ja ci powiem. Sam powiedział, że jak chcesz, o mówi, o w miesiącu, o w miesiącu byłeś trzy razy. Bo on nagrał. A jak chcesz, to ogółem, jak chcesz, to nie jest żaden narkotyk. Dla ciebie ogółem nic nie możemy zrobić, tylko po prostu, żeby ludzie nie wiedzieli. Weź, schowaj się gdzieś. Weź jedną reklamówkę, drugą reklamówkę, to po prostu y, sobie to, co ci zostanie, to żebyś zabierał i wyrzucał do śmietnika.
No, no. A oni teraz szykują się na ciebie. Ten Paweł, ten redaktor, co do was przyszedł, ten cały Paweł z Orzysza, to jest współpracownik Pamponili i oni razem namówili się i oni to chcą zrobić z tobą, żeby kanał zbanowali, bo oni od niedawna się tam u was pojawili. Taki Paweł z, z Orzysza, Paweł, dobrze mówię? Nie ten od Violetki, tylko Paweł z Knaszyna, sorry.
O.
Paweł z Knaszyna, tak? No, Paweł, nie, Paweł z Knaszyna. Taki
No właśnie, ten co y, nagrał,
No.
to niech ten film usunie. No nie.
Tak, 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 tak. On, dużo, tak, i dużo filmów nagrał na ciebie, bardzo dużo. Myślałem,
To temu najgorzej, że ten wirus taki wyskoczył. To ja już dzisiaj rozmawiałem, mówi, ja nie mam ochoty tutaj mieszkać, ja nie będę non stop płacił nie wiadomo ile pieniędzy. On nawet, dałem mu dwieście pięćdziesiąt złotych na światło, do tej pory nie zapłacił.
no, no. No ale nie, nie pamiętam, Paweł z Orzysza. Ten, ten chyba. Ten, co ostatnio was nagrywał.
To Krzyś nagrywa.
No, no, wiem. No. No jak jeździł Jacek, to nie było czegoś takiego. On nie nagrywał. Jacek nagrywał.
A ja napisałem es em es a do Jacka, żeby do ciebie zadzwonił. Puścił es em es a.
No to dobrze, może śpi, może nie wiem, może spać.
A ty w, a ty w domu?
Ja nie leżę, spałam teraz trzy godziny.
Wydawać filmy, filmy, filmy na
A to, to jest do czternastego kwietnia chyba, tak?
No, tak, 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 no.
Kurde.
Tak, jest, no.
Ja dzisiaj w radiu słyszałem, właśnie na policji, całe te wszystko u, u nas co się dzieje. A pokazywałem to y, po prostu też było, też dostałem mandat, bo też on musiał zgłosić, że w szpitalu na chwilę, jak rozmawiałem, nagrywałem, że maskę na chwilę usunęłem, coś tam mówiłem, a później poprawiłem.
No.
I
No wiem, i tak. No widzisz, wszystko ogłaszają. Bo dużo ci dali, tysiąc złotych, kurwa, wydali. No.
to temu trzeba znikać z tego domu, zabierać wszystko i po prostu normalnie samemu żyć.
Normalnie samemu wynajmij kawalerkę, Jacek by ci pomógł, on ci pomoże z tych wszystkich, tylko jako jedyny pomoże ci. I nie, nie zrobi cię w pią, bo takie moje zdanie. Jeszcze jak ja mu powiem, powiem, to tym bardziej.
Bo tutaj, to, tutaj coraz gorzej. Tu coraz gorzej, tak jak tutaj ja się przyprowadziłem, tu taki jest bałagan jak w śmietniku.
No coraz gorzej, coraz gorzej. Ale wynajmij sobie kawalerkę za tysiąc złotych, będziesz sobie spokojnie siedział, lajty będziesz prowadził, zamkniesz dom od środka, nie ma prawa ci nikt tam wejść. Sobie możesz tam siedzieć, nie wiem, nawet z reklamówką na głowie. Nie, nie powinno to nikogo nie interesować, bo to jest legalne. A tutaj widzisz, wychodzisz i on, oni łapią. Musisz mieć jakieś pomieszczenie, kąt, żeby się zamknął na klucz i, i miał spokój. No, jak wyjdzie, to niech pomoże, ci się Łukasz powie. Żeby on tam coś poszukał niewydajny takie jakieś, wiesz, żeby sobie jakiś kąt był, nie?
Tutaj co, coraz gorzej, całe tutaj, tutaj ja ci powiem, o, ja poprałem, to na podwórku wiszą. A on po prostu tę pilniarkę się ogółem płaci i po prostu ta pilniarka go myje, bierze rzeczy do prania, a on to wszystko ulewa, on myśli, że on jest nie wiadomo kim.
On nie szanuje ludzi. Krzysztof myśli, że Krzysztof, jemu się wydaje, że jemu się to wszystko należy. On myśli, że to tak musi być i ludzie muszą tak robić dla niego, a robią tylko dla, dlatego, żeby, żeby Chcą mu się jakby pomóc w ten sposób, a on myśli, że to robią, bo muszą. Nie musi.
No pewnie, że tak.
Bo on jest mi minotoman już stary, wiesz. On minotoman to takie rzeczy, co sobie wymyśli.
A on nigdy w życiu nie pracował.
Nie, on to jest.
By, był młodszy, to pracował trochę, a teraz no, ma wszystko w dupie.
Nie, on do pracy, ja bym do pracy całe życie.
To ja tu rozmawiałem o...
Mam jeden rozmawiał.
Bo, o ja ci powiem, właśnie byłem na pocztę, taksówką pojechałem i przyszło do mnie, że po prostu y, to, co on, on napisał do prokuratury, to, co policja mnie wołała, co dzielnicową, to ci, co ci ogółem, jak to się mówi, uratowałem dupę, bo on chciał ciebie nie wiadomo co zrobić.
No, widzisz, że wszystkie jest psychicznie chory.
I to jest, ja mam dwa listy i to jest po prostu y, prokuratura umorzyła.
Umożyła, no dobrze, no widzisz, że on jest chory. On na Jacka nagrywał ze psy, on ma pły z psy.
Ja wiem.
Kurwa mać, no. Jak może mieć yy, ten pies yy, wszy, jak człowiek posiada wszy. Pły posiadają psy, ale nie wszy. Wszy posiadały dzieci kiedyś w szkole roznosili. Te wszy, nie?
No było tak.
No, ja też miałam, jako dziecko miałam wszy, ale nie miałam pcheł nigdy, bez przesady. Pcheł się nie miało w szkole. To jeszcze w podstawówce pamiętam.
Ja mówiłem o pieniądze, mówi o ten, y, tego Passata, niech on, bo teraz mechanik jest, robi, powie, że o zrobi, odjedzie, weź tego Opla sprzedaj na złom, to dostaniesz pięćset złotych, to będziesz miał na pieniądze.
No jak to się poniewiera, jest dziadostwo, to sprzedać lepiej, nie?
No właśnie.
Nie wiem,
A to nie mój samochód, to jego. On kupił, niech, niech robi co chce.
A ja on kupił, no ale ty dałeś pieniądze.
Ale ja dałem pieniądze na Passata.
No, a mówię ci, wyprowadź się, idź sobie do pokoiku jakiegoś, będziesz tam siedział, nikt nie przyjdzie. Ja tylko ja sobie dolieję i jak na mogę przyjechać do siebie, mam gdzie, siadam w pociąg, jadę i będę wiedzieć przynajmniej jadę i mam gdzie spać. Do ciebie.
No właśnie, ja dzwoniłem do swojego in- informatyka, żeby trzeba coś poszukać właśnie. Bo tutaj...
No, tam informacji to może szuka. Nie musi być jakoś nie wiadomo jak piękny. To będzie być stoły, łóżko, meble, ale to wszystko
No właśnie.
to lepsze.
Ale jak ja byłem u siebie z banku, to nawet rozmawiałem, czy jak będzie jakaś taka możliwa, a nawet teraz rozmawiałem na, na B E M A, że po prostu y, czy uzyskałbym y, kredyt, żeby kupić sobie kawalerkę. A no, no, oni powiedzieli, że no pewnie to da się umiem zrobić.
Ale normalnie ci wynajmą się.
No co, na razie nie pracujesz?
Na razie nie.
A, ale, ale ludzi choruje ile.
No. Ja też.
Nie masz chłopa. Chłop by ci rozgrzewał, to byś nie chorowała.
Tak, na pewno.
Dobra, ja będę kończył.
Dobra.
No na razie. Właśnie zasił. Te, ten wirus jest. Może nie jedna osoba, nie jedna osoba by chciała mnie ogółem zniszczyć, a nie jedna osoba by chciała w jakiś sposób mi pomóc. A temu to wam powiem, że to ogółem specjalnie ja robiłem, że ogółem znikałem. A już teraz nie znajdą. Ja teraz nigdzie nie będę. Ja wiem, co mam robić. Miałem dzisiaj lajta, ale co tu komputer wyjmować, tutaj jaki nieporządek, jaki tu syf. Całe A okno na kłódkę, tak jak prawie w więzieniu. A okno, to widzicie okno tysiąc czterysta. O, teraz tysiąc sześćset zapłaciłem. To może mi rozliczą coś. No na razie. Hej.